Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat, a dzisiaj porozmawiamy o książkach krótkich, ale treściwych. Pomyślałam, że skoro mamy luty, najkrótszy miesiąc w roku, to fajnie byłoby jeszcze w nim zmieścić jakieś książki, które są w miarę cienkie, szybko się je czyta, nie są duże swoją objętością, ale są duże poruszonym tematem. Więc przygotowałam dla Was dzisiaj 13 poleceń książek mających mniej niż 300 stron, ale oczywiście zachęcam do tego, żebyście uzupełniali tę listę w komentarzu. Jeżeli macie jakieś książki krótkie, ale właśnie wartościowe, ciekawe, napiszcie o nich koniecznie, myślę, że skorzystamy wszyscy z tych poleceń. Pierwsze polecenie ode mnie to reportaż Agaty Romaniuk, Krótko i szczęśliwie. Książka ma 200 stron i jest takim słodko-nostalgiczno-melancholijnym reportażem o późnych miłościach. O ludziach, którzy już nie w kwiecie swojego wieku, tylko właściwie u schyłku życia znajdują tę drugą połówkę albo pozwalają się w końcu jakiejś relacji budować i realizować. Czytanie o starszych osobach, które nawet pod koniec życia mają jeszcze w sobie tą wspólną dla nas wszystkich potrzebę miłości, z jednej strony jest właśnie takie słodko-nostalgiczne, z drugiej strony troszeczkę gorzkie, melancholijne, ale książkę czyta się bardzo przyjemnie i generalnie jest bardzo budująca. Ja nie miałam poczucia, że autorka stawia na jakiś walor szokowy, że chce nas czymś zadziwić, zwłaszcza że nie wszystkie relacje przedstawione w książce są takie typowe, powiedziałabym standardowe. Są takie, które zdziwiły mnie w czasie lektury, ale nie zdziwiły w tym sensie, że wiecie, mamy element szokujący, który ma być kontrowersyjny i zwrócić uwagę czytelnika, tylko raczej szokowało mnie, że osoby już właśnie w takim poważnym wieku, zaawansowanym, w ogóle myślą o tego rodzaju relacjach i gdzieś tam chcą je nadal realizować. Myślę, że to jest świetny reportaż dla osób, które są przekonane, że literatura faktu to muszą być trudne tematy, to muszą być jakieś poważne kwestie, jakieś traumy, nie wiem, wojny, jakieś cierpienia i tak dalej. Tutaj mamy reportaż zupełnie innego kalibru. Reportaż, po którym czujemy się dobrze po lekturze. Polecajka numer 2, 184 strony, czyli Wrony Petry Dworakowej. To jest historia czteroosobowej rodziny, dwójki dorosłych i dwóch córek, starszej Kasieńki i młodszej Baśki. Historia bardzo krótka, 184 strony i bardzo prosta, również w tej perspektywie językowej, ponieważ rozdziały pisane są w części z perspektywy Baśki, tej młodszej córki. Ona ma bodaj 12 lat, więc język jest prosty, sposób opowiadania tej historii jest prosty. Rozdziały z perspektywy matki nie są też jakoś szczególnie literackie, a jednak pomimo niewielkiej objętości i prostoty tego tekstu, jego ciężar jest ogromny, bo to jest historia o przemocy w rodzinie. To jest historia, w której rodzice wybrali sobie tą ukochaną, idealną córkę, która spełnia ich oczekiwania i robi wszystko, żeby wpisać się w ten wizerunek idealnej córki. To jest właśnie Kasieńka. No i tej drugiej córki, która nie jest zauważana przez rodziców, nie jest przez nich doceniana, jej talent artystyczny jest zupełnie bagatelizowany, Patrzą na nią z perspektywy swoich oczekiwań, z perspektywy tego, że ona nie doskakuje do tego poziomu, który wyznacza jej siostra, że jest chaotyczna, że jest niepoukładana, że jest niegrzeczna, bo taki obraz widzą w domu, lekceważą wszystko to, co dzieje się dookoła, co doprowadza do tego, że dziewczyna w pewnym momencie po prostu nie ma wyjścia. Wrony, tak jak mówię, są krótkie, są malutkie, bardzo prosto napisane, ale nie da się ich czytać bez emocji. Nie da się czytać tego bez refleksji, bez chęci wejścia do książki, potrząśnięcia rodzicami dziewczynek, żeby pokazać im, co mają w swoim życiu i co tracą, czego nie doceniają i jak fatalnymi rodzicami są. Więc jeżeli spodziewacie się, że no krótka, cieniuteńka książka, co to może być wielkiego, tu jest naprawdę olbrzymi ładunek emocjonalny. Książka numer 3 to swoisty eksperyment literacki. 181 stron w Ja, która nie poznałam mężczyzn. To jest historia o bezimiennej narratorce, która razem z innymi kobietami jest przetrzymywana w czymś w rodzaju piwnicy. Nie ma kontaktu ze światem zewnętrznym, nie wie, dlaczego się tam znalazła, jak długo już tam jest, kim są pozostałe kobiety, w jaki sposób zostały wytypowane, co dzieje się w świecie zewnętrznym, bo one zamknięte są w czymś w rodzaju klatki nadzorowanej przez strażników. I właśnie ci strażnicy są jedynymi osobami, jedynymi mężczyznami w życiu tej narratorki, bohaterki i jednocześnie jedynymi osobami poza tymi zamkniętymi kobietami, z którymi ona ma jakikolwiek kontakt. To znaczy ona się z nimi nie porozumiewa, tam nie ma żadnych interakcji, natomiast po prostu obserwuje ich zmiany, to, że wiecie, jedni strażnicy przychodzą, drudzy wychodzą i na podstawie tego ona z czasem zaczyna wykształcać w sobie umiejętność obliczania czasu, obliczania tego, ile gdzieś tam jednostek, bo ona nie jest w stanie tego przeliczyć na minuty, sekundy i tak dalej, ale ile jednostek czasu minęło na przykład między przyniesieniem śniadania, kolejnego posiłku i tak dalej. Na tej podstawie buduje sobie jakiś taki wewnętrzny kalendarz, który jest jej całkiem przydatny w czasie tego zamknięcia oraz później, ponieważ pojawia się taki moment, w którym rozlegają się syreny, rozlega się jakiś alarm, ci strażnicy uciekają i kobiety dostają szansę wydostania się na zewnątrz. No i kiedy wychodzą z tej piwnicy, okazuje się, że dookoła nie ma nic. Nie ma cywilizacji, nie ma środków transportu, nie ma po prostu absolutnie niczego. To jest jak pustynia, jak krajobraz po bombie. No i kobiety zaczynają właśnie budować taką swoją małą społeczność, taką małą komunę, budować ten swój świat na zewnątrz tej piwnicy od nowa. Książka jest bardzo ciekawym doświadczeniem literackim. Myślę, że w tych kategoriach bym o niej mówiła, dlatego że nie wszystkim będzie się podobać, szczególnie sposób, w jaki się kończy, ponieważ zostawia nas z wieloma pytaniami, nie wszystko jest dopowiedziane, a to, co jest powiedziane, może nie zgadzać się z całą treścią książki. Dlatego ja po lekturze mówiłam Wam zresztą, że przydałaby mi się jakaś interpretacja, przydałoby mi się jakieś wyjaśnienie, skąd te poszczególne elementy i czy można je w jakikolwiek sposób logiczny wyjaśnić, ale z pewnością sam tekst jako doświadczenie literackie to jest coś wartego uwagi. Choćby po to, żeby właśnie mieć jakieś refleksje po lekturze, i zastanawiać się nad tym, co właściwie przeczytaliśmy, bo to jest coś, czego nie odbierze się tak po prostu, czytając linijka za linijką, bezrefleksyjnie i wiecie, tak po prostu, żeby odhaczyć kolejną książkę. Więc jeżeli macie ochotę właśnie na książkę, która będzie od Was wymagała jakiejś refleksji i przemyślenia tego, co czytaliście, to myślę, że Ja, która nie poznałam mężczyzn, będzie dobrym wyborem. Jeżeli natomiast macie ochotę na 159 stron o dwoistości ludzkiej natury, to myślę, że powinniście poznać historię doktora Jekylla i pana Hyde'a. To jest historia londyńskiego lekarza, doktora Jekylla, który dochodzi do wniosku, że skoro natura człowieka jest dwoista i każdy z nas jest troszkę dobry, a troszkę zły, to co by się stało, gdyby spróbować oddzielić od siebie te dwie części ludzkiej osobowości? Co by się stało, gdyby stworzyć człowieka zupełnie dobrego i człowieka całkowicie złego? Ten eksperyment trochę wymyka się spod kontroli doktora Jekylla, ale myślę, że o konsekwencjach musicie już przeczytać samodzielnie, bo to jest na tyle krótka pozycja, że nie zajmie Wam dużo czasu i nie warto Wam opowiadać, jakie refleksje z tej książki płyną. Na marginesie to wydanie jest najnowszym z wydawnictwa Uroboros. Oni teraz wydają właśnie gotyckie klasyki w takiej odsłonie wizualnej, ilustrowanej, więc no bardzo przyjemna forma przyswajania sobie właśnie takich klasyków literatury. O, mogę Wam podrzucić tu jakąś ilustrację. W takiej formie to nawet ja mogę klasyki czytać, więc i to polecenie mogę przekazać Wam. Kolejna książka, 139 stron, czyli Szczegóły. To jest historia kolejnej bezimiennej bohaterki, bezimiennej narratorki, kobiety, która leży z wysoką gorączką w łóżku, nie jest w stanie się podnieść, nie jest w stanie się niczym zająć. Jedyna atrakcja, jaką ma, to jest wracanie pamięcią do relacji, które kiedyś zbudowała, do różnych osób, które wpłynęły na jej życie, które były częścią tego jej życia, czy to na chwilę, czy to na dłużej. I autorka stawia pytanie nam o to, na ile nasza osobowość, na ile nasze zachowanie, to kim jesteśmy, jest po prostu organiczne jakby z nas, a na ile to jest wypadkowa właśnie osób, które poznajemy, właśnie relacji, w które wchodzimy i sytuacji, które nas otaczają. Na ile buduje nas zewnętrzne, a na ile to, kim jesteśmy, wynika z nas samych. Ia Genberg to jest szwedzka autorka, więc możecie spodziewać się dość skąpej prozy, takiej trochę suchej, trochę surowej, skandynawskiej. Mam wrażenie, że wiecie, nie chcę wrzucać wszystkich autorów skandynawskich do jednego worka, ale mam wrażenie, że literatura właśnie skandynawska jest bardzo specyficzna i brzmi inaczej niż literatura z innych krajów. To jest suche, to jest proste, ale jednocześnie nie jest pozbawione tego swojego wymiaru literackiego. No i stawia to bardzo ciekawe pytanie właśnie o to, z czego tak naprawdę bierzemy się my jako ludzie. Kolejna propozycja to odskocznia od tych trudnych tematów. Jeżeli macie czas na 160 stron, to sięgnijcie po Cierń. To jest nowelka T. Kingfisher, która jest retellingiem Śpiącej Królewny. Tylko że to nie królewna jest w centrum zainteresowania tej historii, nie ona jest tą osią fabuły.
Faktycznie mamy królewnę, która jest zamknięta w wieży, jest pogrążona we śnie, jest obłożona klątwą. Mamy księcia, który postanawia, że złamie tą klątwę, bo słyszał o niej legendy, ale mamy też w środku tego wszystkiego główną bohaterkę, czyli Ropuszkę. Ropuszka, można powiedzieć, że spełnia rolę takiej dobrej wróżki, ale co do tego, czy jest dobra, pozostawię to pod znakiem zapytania, zanim nie przeczytacie książki. Ropuszka jako dziecko została uprowadzona ze świata ludzi do świata wróżek. W tym świecie była wychowywana, no i kiedy stała się pełnoletnia, to wróżki poprosiły ją o wykonanie pewnego zadania. Ona miała przenieść się z powrotem do świata ludzi i pobłogosławić nowonarodzone dziecko. Tylko że świat wróżek narzuca pewne ograniczenia, świat wróżek nie zawsze jest pełen prawdy, no i to prowadzi do dość nieprzyjemnych konsekwencji, które jednak musicie odkryć sami. To jest na tyle krótka historia i na tyle solidnie związana z oryginalną historią Śpiącej Królewny, że myślę, że nie warto Wam tutaj jej spoilerować. Ale bardzo przyjemna lektura, szybka, wiecie, taka fantastyczna odskocznia w bardzo krótkiej formie. Najdłuższa polecajka dzisiaj, 280 stron, Nigdy, nigdy, nigdy. Historia kobiety, która świadomie decyduje o tym, że nie chce mieć dzieci, konsultuje to ze swoim partnerem, wydaje się, że oboje mają to samo zdanie, że mają wspólny front i ta historia niemacierzyństwa, właśnie głównej bohaterki, tego świadomego niemacierzyństwa, jest zderzona z historią macierzyństwa jej przyjaciółki. Przyjaciółki, która zachodzi w ciążę, rodzi dziecko i jej życie diametralnie się zmienia i te zmiany nie pozostają bez wpływu również na życie głównej bohaterki oraz życie jej partnera. Kolejną książką wracamy do kategorii non-fiction, do kategorii reportażu, do 160 stron książki Żeby umarło przede mną, reportażu Jacka Hołuba, reportażu czy też właściwie wyznania matek dzieci z niepełnosprawnością. Dzieci, które pozbawione opieki tych matek nie miałyby szansy na przetrwanie. I to są dramatyczne właśnie portrety takich rodzin, portrety takich matek, które swoje życie muszą zawiesić na kołku, żeby właśnie zająć się tym dzieckiem, które potrzebuje je non-stop. To są, wiecie, przejmujące wyznania, bo już sam tytuł tak naprawdę oddaje esencję tej książki. To są matki, które mówią, że chciałyby, żeby ich dziecko umarło przed nimi, bo są świadome tego, że jeżeli dziecko je przeżyje, to nie będzie się miał tym dzieckiem kto zająć. Absolutnie wstrząsająca, absolutnie przerażająca, bolesna, przerażająca tym, że to jest rzeczywistość wielu rodzin w Polsce, rodzin, które nie mają tak naprawdę odpowiedniej systemowej pomocy znikąd. I to jest tytuł, który można by było czytać w tandemie z kolejną polecajką, 156 stron książki Jak powietrze. To również tytuł, który można zaliczyć do literatury non-fiction, ponieważ jest to list znanej włoskiej tancerki baletowej Ady Di Adamo, który sporządza niedługo przed swoją śmiercią. Kobieta jest świadoma tego, że jest poważnie chora, że wiele życia już jej nie zostało i kieruje list do swojej córki, właśnie osoby z głęboką niepełnosprawnością, która tego listu nigdy nie przeczyta. Opowiada właśnie o swoim doświadczeniu macierzyństwa, o swoim doświadczeniu kariery i potem stania się matką, o tym, jak w pewnym momencie przestała być jakby jednostką sama z siebie, a stała się matką swojej córki. I tak ludzie do niej podchodzili, tak ją traktowali. Nawet kiedy była w oderwaniu od tej córki, gdzieś na chwilę była bez niej, to i tak była traktowana jako matka tej córki, a nie jako podmiot sam w sobie. Myślę, że idealny tandem. Obie książki są bardzo trudne, bardzo bolesne, ale bardzo, bardzo wartościowe. To są takie książki, jakie powinny czytać osoby, które decydują, zawsze to będę mówić przy tej książce, które decydują o jakimś wsparciu systemowym osób z niepełnosprawnością, opiekunów osób z niepełnosprawnością, bo bardzo łatwo jest odciąć takie historie, odciąć takie osoby i podejmować decyzje jakby w oderwaniu od tych indywidualnych historii, a tu mam wrażenie, że takie indywidualne historie trzeba poznać, żeby empatycznie móc podejść do tego tematu. Bardzo, bardzo, bardzo dobra książka, zresztą reportaż Jacka Hołuba również. Jeżeli ten temat jakkolwiek Was interesuje, właśnie doświadczenia osób z niepełnosprawnością czy ich opiekunów, absolutne must read. Kolejna krótka książka, raptem 192 strony, to Ukochane równanie profesora. To były moje pierwsze tajfuny i to były fantastyczne tajfuny. To jest historia profesora, emerytowanego profesora matematyki oraz chłopca, na którego mówią pierwiastek. To jest syn gospodyni tego profesora, kobiety zatrudnionej do tego, żeby mu pomagała, żeby się tam zajęła domem, posprzątała, ugotowała i tak dalej. I kiedy ten profesor dowiaduje się o tym, że kobieta ma tego syna, który chodzi z kluczem na szyi i który czeka na tą matkę, aż ona skończy pracę, proponuje, że chłopiec może przychodzić do niego do domu i tam spędzać czas. I dwójka tych nietypowych bohaterów zaczynają łączyć dwie rzeczy. Po pierwsze baseball, po drugie matematyka. Bo liczby to jest taki element, który w życiu profesora jest bardzo stały. On cierpi na amnezję, pamięta 30 pierwszych lat swojego życia i jakby 80 ostatnich minut. On nie tworzy jakby wspomnień z sytuacji bieżących, tak jakby co 80 minut bodajże jego pamięć się resetuje. Więc on codziennie musi poznać tą gospodynię na nowo, zadać jej kolejne pytanie związane z liczbami, żeby ją wpuścić do domu, codziennie zapomina tego pierwiastka. Cała ta ich relacja buduje się w oparciu właśnie o te liczby, które stają się takim artystycznym środkiem wyrazu w tej książce. Nawet jeżeli nie lubicie matematyki, nawet jeżeli to jest gdzieś zupełnie sfera Wam odległa, baseball zresztą też, to można przeczytać tę książkę i zrozumieć, dlaczego niektórzy ludzie kochają matematykę. A poza tym stylistycznie, językowo to jest też piękne i ujmujące. Skoro mówimy dzisiaj o krótkich książkach, to nie mogłoby tutaj zabraknąć mojej ulubionej książki z zeszłego roku, 256 stron, Korowodu Jakuba Małeckiego. Korowodu, czyli historii wielu następujących po sobie krótkich ala opowiadań. To nie jest zbiór opowiadań, to czyta się jak normalną książkę, jakby to była linearna, normalna narracja. Natomiast sama ta narracja, sama ta fabuła jest zbudowana z krótkich fragmentów tekstu, które tak paradują przed oczami czytelnika. I można przeczytać tą paradę nie szukając nawiązań pomiędzy tymi historiami, ale czym głębiej się tym historiom przyglądamy i wracając na przykład do poprzednich opowiadań, poprzednich części tej książki, tym więcej można zauważyć elementów wspólnych i elementów, które gdzieś może są tylko sygnalnym, takim hasełkiem w pierwszym opowiadaniu, w pierwszym tym krótkim fragmencie tekstu, żeby wrócić w trzecim, w piątym i tam nabrać znaczenia. I korowód czytany dopiero od deski do deski, właśnie ze znalezieniem tych nawiązań, otwiera się taką pełnią historii na samym końcu. To jest najlepsza moim zdaniem książka tego autora, pierwsza, przy której naprawdę byłam pod wrażeniem, bo czytałam wcześniej inne książki autora, nie zrobiły na mnie wrażenia za pozytywnego. Może czytałam je też w złym momencie, nie powiem, że nie, ale tutaj przy Korowodzie byłam zachwycona i jednocześnie zszokowana, bo czegoś takiego jeszcze po prostu nigdy nie czytałam, żeby drobiazgi miały takie znaczenie gdzieś później w historii, która wydaje się zupełnie niezwiązana z tą pierwszą. Więc to jest kolejne doświadczenie literackie, które bardzo serdecznie Wam polecam. No, to jest najlepsza książka, jaką przeczytałam w zeszłym roku. I na koniec jeszcze dwie polecajki dla trochę młodszych czytelników, chociaż nie tylko. Pierwsza z nich to książka Pet, która w Polsce ukazała się pod tytułem Głask. Polskie wydanie ma 224 strony, wydanie anglojęzyczne, które mam tutaj, ma 202 strony. To jest historia Jam, bohaterki, która wychowuje się w świecie, w którym mówi się, że nie ma żadnych potworów, że potwory nie istnieją, że jakby specjalni łowcy potworów pozbyli się ich wszystkich, natomiast to nie do końca jest prawda. W życiu bohaterki pojawia się właśnie tytułowy Pet, czy też głask, coś w rodzaju istoty zrodzonej z obrazu jej matki oraz kropli krwi. I Pet, czy też głask, zaczyna tropić jakiegoś potwora. Wszystkie kroki i wszystkie tropy prowadzą do domu najlepszego przyjaciela Jam, czyli Redemption. W polskim tłumaczeniu to będzie odkupiciel albo odkupienie. I wtedy bohaterowie dowiadują się, że to, do czego byli przekonani, czyli że w ich świecie nie ma już potworów, niekoniecznie jest prawdą, tylko że te potwory mogły zacząć przedstawiać się inaczej, inaczej wyglądać na przykład. I to jest historia, którą można czytać, wiecie, zupełnie tak jak została napisana, linearnie, bezrefleksyjnie. Natomiast i wtedy to będzie historia po prostu taka lekko fantastyczna, lekko magiczna. Natomiast ona ma drugie dno i do poszukiwania właśnie tego drugiego dna zachęcam Was w czasie lektury, bo to jest historia alegoryczna, ale nie mogę Was w żaden sposób nakierowywać na to, czym lub kim lub jakie są te potwory faktycznie, o które chodzi, bo myślę, że to jest taki element najbardziej zaskakujący w tej fabule, taki najbardziej, wiecie, element do odkrycia w czasie lektury. Więc lekturę Wam po prostu polecam.
A odkrywajcie jej tajemnice sami. No i ostatnia pozycja, przede wszystkim dla młodszych czytelników, ale też spokojnie dla starszych, to 125 stron słowiańskich mitów i opowieści w komiksie. Kompendium wiedzy na temat słowiańskości w bardzo przystępnej, kolorowej, prostej, łatwej do zrozumienia po prostu formie. Forma komiksu, forma bardzo takich, wiecie, prostych historii, które zapoznają czytelnika po prostu ze słowiańskością, z różnymi wierzeniami, z różnymi postaciami właśnie tej mitologii słowiańskiej, o której myślę, że warto wiedzieć, skoro wiecie, jesteśmy w tym kręgu kulturowym, to warto wiedzieć, z czego na przykład pewne nasze jakieś tradycje się wywodzą. Możemy nawet nie myśleć o tym, że wywodzą się właśnie z wierzeń i tradycji słowiańskich. Więc jeżeli jeszcze Wam to w ręce nie wpadło, bardzo serdecznie polecam. To tyle, jeżeli chodzi o moje polecenia książek krótkich, ale treściwych. Czekam teraz na Wasze. Zostawcie je koniecznie w komentarzu. Dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu, będzie tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!